Dzień dobry. Oto kolejny odcinek vloga z cyklu spraw majątkowych małżeńskich. Dzisiaj opowiemy o rozliczeniu nakładów. Nakłady są to środki wydatkowane przez oboje bądź jednego z małżonków na majątek osobisty albo majątek wspólny. Artykuł czterdziesty piąty Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego stanowi, że istnieje obowiązek zwrotu wydatków i nakładów poczynionych z majątku wspólnego na majątek osobisty. Zwrotu dokonuje się przy podziale majątku wspólnego, jednakże sąd może nakazać wcześniejszy zwrot, jeśli wymaga tego dobro rodziny. Przepisy te stosuje się odpowiednio w wypadku, gdy dług jednego z małżonków został zaspokojony z majątku wspólnego. Rozliczenia te dotyczą nakładów i wydatków pochodzących z jednego majątku wspólnego małżonków na majątek osobisty jednego z małżonków bądź z majątku osobistego jednego z małżonków na ich majątek wspólny i przeznaczonych na potrzeby innego z majątków. Możemy mówić o nakładach i wydatkach, jeśli jeden z byłych małżonków samodzielnie pokrywa koszty związane z utrzymaniem przedmiotu stanowiącego współwłasność obojga byłych małżonków. W ramach podziału majątku wspólnego rozróżnia się nakłady z majątku osobistego jednego z małżonków na majątek wspólny stron i z majątku wspólnego na majątek osobisty jednego z małżonków. O roszczeniach małżonków z tytułu rozliczenia nakładów poczynionych z majątku osobistego na majątek wspólny sąd orzeka jedynie na wniosek zgłoszony w sposób zgodny z wymaganiami stawianymi pozwowi. O zwrocie wydatków i nakładów z majątku osobistego na majątek wspólny sąd orzeka wyłącznie na wniosek, gdy roszczenia te nie wchodzą w skład majątku wspólnego małżonków. Do rozpatrzenia takiego żądania mają zatem zastosowanie przepisy postępowania procesowego, czego konsekwencją jest również konieczność rozstrzygnięcia przez sąd o całości tak zgłoszonego żądania w sposób pozytywny lub negatywny. Częściowe uwzględnienie go wiąże się z koniecznością zamieszczenia przez sąd w postanowieniu orzeczenia o oddaleniu żądania w pozostałym zakresie.
Rozliczenia nakładów poniesionych przez jednego z małżonków ze swojego majątku osobistego na majątek wspólny dokonuje się wprawdzie w postępowaniu o podział majątku wspólnego, jednakże następuje to zgodnie z regułami odnoszącymi się do trybu procesowego, w którym sąd jest związany żądaniem strony. O zwrocie wydatków i nakładów z majątku odrębnego na majątek wspólny sąd orzeka wyłącznie na wniosek zgłoszony w postępowaniu w pierwszej instancji. O rozliczeniu nakładów z majątku wspólnego małżonków na majątek osobisty jednego z nich sąd orzeka z urzędu i nie jest związany inicjatywą dowodową uczestników postępowania. W sprawie o podział majątku wspólnego po ustaniu wspólności majątkowej między małżonkami sąd ustala wartość nakładów poczynionych z majątku wspólnego na majątek osobisty jednego z małżonków bez względu na inicjatywę dowodową uczestników postępowania. Skoro dla orzeczenia o zwrocie wydatków i nakładów z majątku wspólnego na majątek osobisty jednego z małżonków nie jest potrzebny osobny wniosek, nie można uzależnić od inicjatywy dowodowej uczestników postępowania ani ustalenia, że wydatki i nakłady zostały poczynione, ani też jaka jest ich wartość. W sprawie o podział majątku wspólnego sąd zobowiązany jest z urzędu ustalić, czy i jakie wydatki i nakłady poczynione zostały z majątku wspólnego na majątek osobisty i jaka jest ich wartość oraz obowiązany jest orzec o ich zwrocie. W sprawie o podział majątku wspólnego po ustaniu wspólności majątkowej między małżonkami sąd ustala wartość nakładów poczynionych z majątku wspólnego na majątek osobisty jednego z małżonków bez względu na inicjatywę dowodową uczestników postępowania.